Siemano wszystkim, ja jestem Haczix. Dziś zaczniemy sobie nową serię. Kojarzycie może odgrzewanego kotleta od Freaka Unity? Chciałbym nagrywać podobną serię, tylko że u mnie. Jednakże ta seria nie będzie z losowymi autami, tylko będzie ona prowadzona markami. Także ja proszę naszego asystenta, żeby podał mi losową markę samochodu. Nie wiem, czemu to tutaj jest po rosyjsku, ale wypadło na BMW, więc lecimy. Ja osobiście uważam, że najbardziej ciekawe są luzaki u mnie w kolekcji, więc zacznijmy sobie od mainów, potem silvery, luzaki, a na koniec premka. Także lecimy z pierwszym modelem. Pierwszy model to jest taki oto BMW 507 z 2024 roku z serii Hot Wheels Roadsters. Z przodu niestety nie mamy zrobionych świateł, za to mamy znaczek oraz fajny grill. Z boku jest bardzo ładnie zrobiony, mamy tutaj, jak widzicie, numer startowy. Tutaj mamy ładnie zrobione wloty powietrza oraz znaczek BMW. No i tył niestety jest goły. Niestety nie STH, ponieważ w 2024 ten model w złotym Spectra Flame, jak dla mnie pięknym kolorze, dało się zdobyć jako STH. Ogólnie model oceniam 8 na 10. Następnie mamy BMW 635, czyli tak zwany rekin. Jest to model z 2025 roku z serii Wide Body. Posiada on piękne kalki na boku, ogólnie jest w bardzo fajnym malowaniu, właśnie takim czarno-złotym. Na masce mamy również wiele, wiele sponsorów, wiele kalek, tak samo na dachu. Z tyłu mamy, chyba to są plastikowe lampy. Niestety no, nie wyglądają najlepiej, ponieważ lepiej wyglądały jako element pomalowany. Mamy fajne kółka, pasują szczerze. No i z przodu również mamy plastikowe lampy. Jak dla mnie model również 8 na 10. Następnie mamy BMW 2002 z 2025 roku z serii Hot Wheels 70s vs 90s. Z tyłu nie mamy kalek, za to jest bardzo ładnie zrobiony odlew. <clears throat> Przepraszam. Na boku mamy fajny znaczek M-pakietu, znaczy kolory, nie znaczek. Mamy tutaj logo Hot Wheels, pasujące nawet kółka, no i przód oprócz znaczka również jest pominięty. Model 8 na 10. Następnie mamy ostatniego Hot Wheelsa mainline'a z mojej kolekcji od BMW. Jest to BMW M3 E30 Touring z 2024 roku z serii Hot Wheels Modified. Z przodu mamy plastikowe wloty powietrza oraz plastikowe światła. Mamy fajną maskę.
Od boku prezentuje się ten model bardzo fajnie, podoba mi się właśnie to złote kółko. Z tyłu tutaj również chyba jest plastikowe lampy. Model oceniam 9 na 10. Z serii właśnie takich mainline'owych posiadam jeszcze jedno BMW od Matchboxa, a dokładnie BMW E36 Compact z 2025 roku. Model, jak przypada to na Matchboxa, ma pięknie zrobione tył, światła, znaczek, nawet tablicę. Średnie kółka, chociaż do tego modelu osobiście mi pasują. Oraz mamy tutaj zrobiony przód. Lampy, wloty powietrza oraz znaczek. Model 9 na 10. Teraz przejdziemy sobie do silverów. Niestety posiadam tylko dwa, ponieważ nie udało mi się uzbierać jeszcze całej serii BMW. Posiadam jeden, jak dla mnie najlepszy model z tej serii, a mianowicie BMW M3 E39. Posiada, jak to przystało na półpremkę, ładnie zrobiony tył, pasujące koła, ładnie zrobiony przód. Posiada również kolory M-pakietu, tak jak było w przypadku BMW 2002. Warto dodać, że ten model ma metalowy spód. Model jak dla mnie 9 na 10. Następnym modelem jest BMW 2002 z 2024 roku z serii Vintage Racing Club. Jest to stary Silver Series. Z tyłu mamy zrobione ładnie lampy, znaczek BMW. Z boku mamy numer startowy, fajne koła. Przód, jak na Silver Series przystało, jest pomalowany. Na górze auta mamy fajne paski. Teraz patrzę, nie wiem, czy pod tym właśnie on jest taki uwalony, ale nie wiem, czy to nie jest blister. Jak dla mnie model 8 na 10. A z luzaczków posiadam lekki custom BMW 2002. Ono pochodzi chyba z 2017 roku z serii setu BMW. Posiada przeze mnie troszkę domalowane lampy, domalowany znaczek. Jest ona lekko przykurzona, więc będzie trzeba ją troszkę odświeżyć. Z przód również posiada domalowany. Jest ona na plastikowym spodzie. Jak dla mnie jest w bardzo fajnym kolorze. Model 9 na 10. Następnie mamy customowego gruza, czyli BMW E40, E34 od firmy Majorette. Jest taki stary model. Przeze mnie dostał nowy lakier, karbonową maskę, pomalowany przód, rejestrację, tylko przednią, bo tylnią gdzieś zgubił na zimowej drodze, pomalowane na zielono karoserię, fioletowe felgi, cztery końcówki wydechu zrobione z tulei, domalowane światła, Jak dla mnie model bardzo dobrze wyszedł, ma kilka obić, ponieważ liczyłem właśnie na efekt gruza. Jak dla mnie spoko model, 9 na 10. Następnie mamy bardzo fajnego customa, szczerze mówiąc bardzo fajnie mi wyszedł. Jest niestety również troszkę przykurzony, bo te modele stoją na półce, nie w gablotce. A mianowicie jest to BMW E36. Była taka wersja kolorystyczna biała, niestety nie wiem, z którego jest ona roku. Jest to oczywiście Hot Wheels. No i tak, mamy tutaj przeze mnie położony cały nowy rakier, pomalowane wnętrze, złote koła, które jak domówię będą wymieniane, lekko pomalowany tył na światełka oraz pomalowany przód. Jak dla mnie model 9 na 10. Następnie mamy bardzo fajny model BMW E46 od firmy Welly. Jest to jakiś stary cast. On również miał przypominać takiego gruza. Niestety ząb czasu go zniszczył. Osobiście czekam na kółka, jeżeli przyjdą, oczywiście mu wymienię. On również ma dorobione z tulejek wydech, pomalowane światła. No i szczerze mówiąc nic wielkiego. Jak dla mnie kolejny fajny model 8 na 10. No i mamy następnie BMW chyba E90. Niestety przód wygląda, jakby miał przynajmniej downa, ale był on przeze mnie dorabiany, ponieważ Welly go nakleiło tutaj i wyglądał przez to jak nowy BMW M4 G80. Ogólnie cast no, musi mieć wymienione kółka, sam odlew jest fajny, tył ma naprawdę spoko, ja go troszkę podmalowałem, te pomarańczowe światła, żeby właśnie było lepiej kierunkowskazy widać. Ma wiele jak dla mnie fajnych smaczków, typu właśnie takie kalki, nawet spoko zrobione znaczki. No i koła przyjdą, może troszkę poprawię kiedyś ten przód i będzie fajnie, jak dla mnie na razie 8 na 10. No i zbliżamy się do końca, a mianowicie została nam jedna premka. A jest to BMW M5 E34 serii Boulevard. Pochodzi ona z 2025 roku. Ma fajnie zrobione oczywiście światła, jak to przystało na premkę, metalowy spód, fajne kółeczka z gumową oponą, czyli Real Riders. Ma również fajnie wykonany przód. Model 9 na 10. No i właśnie w taki sposób wygląda moja kolekcja modeli BMW. Wy dajcie znać, jaką markę byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach. Komentujcie, jeżeli macie możliwość. Podbijajcie te filmy, ponieważ no niestety na razie nie idą za duże pole odbiorców, ale już widzę, że zostaje zauważany. Więc wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Odcinki z tej serii będą pojawiały się nieregularnie, ponieważ no, nie wiem, po prostu może wpadnie jakiś hunting w jakąś niedzielę, ponieważ ja w odcinki wrzucam tylko w niedzielę. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, subskrybujcie, no i cześć.